W tej lekcji nauczymy się, w jaki sposób wykorzystywać pola kalkulowane i tworzyć formuły operujące na stringach, czyli na ciągu znaków. Zobaczcie, tutaj mam zarobki sportowców, gdzieś gdzie są zarobki z gry, z jakichś wygranych, no i kontrakty reklamowe, a tutaj mamy sumę. Jest też oczywiście sport, w którym bierze udział dany sportowiec, płeć i inne rzeczy. Zobaczmy, jak się to robi. Najpierw podłączmy ten plik, on jest w Excelu. Bierzemy jedną zakładkę, dobrze, że ona jest jedna. Zobaczcie, no mamy jakiś ranking, w zasadzie nie jest to wykorzystywane przez nas, nie będzie, dlatego że w Tableau jesteśmy w stanie sobie zrobić to też sami wyliczyć. Nazwisko jest ok. Zobaczcie, zarobki i kontrakty reklamowe. To jest string. Natomiast co się stanie, jak my przypiszemy to do liczby, dlatego że to powinniśmy mieć to w wartości liczby. No niestety Tableau nie potrafił zamienić tych ciągów znaków, bo to są po prostu ciągi znaków i tak samo będzie tutaj, więc zarówno zarobki, jak i kontrakty reklamowe, no nie będziemy w stanie nic na nich zrobić. Zróbmy sobie jeszcze coś takiego. Weźmy ten ranking, nazwisko i popatrzmy, jak to się w ogóle wyświetla. Najpierw weźmy zarobki, chociaż czy zarobki, czy kontrakty reklamowe, zasada będzie podobna. No i zobaczmy, jak ten string tutaj jest zbudowany, jak ten ciąg znaków jest zbudowany. Co my możemy na nim zrobić, żeby jednak osiągnąć w tym polu ciągłą wartość liczbową, którą można dalej analizować. Twórzmy sobie w takim razie pole kalkulowane, prawy przycisk na wolnym miejscu, pole kalkulowane, nazwijmy to zarobki. No i zobaczmy, na pewno operujemy na tym polu zarobki. Jest taka funkcja, która się nazywa REPLACE. Co ona robi? Ta funkcja REPLACE, ona bierze nam dany string, czyli w tym momencie te zarobki, to pole, i zmienia jakiś ciąg znaków w inny. Czyli my weźmy, najpierw pozbądźmy się tego dolara z tego stringu, więc biorę to w ciapkach, podwójny cytat, ja używam zawsze podwójnych, natomiast można zrobić dokładnie to samo używając pojedynczych. Jest to jakieś przyzwyczajenie, podwójne ciapki i to chcemy zamienić na pusty znak, czyli nic, nawet nie spacja, ani nic, kompletnie pusty. Zobaczmy, jak się będzie zachowywał nam ten Ten nowy nasz string. Ok, rzeczywiście dolar nam zniknął. Co jeszcze musimy się tu pozbyć? Czego? Musimy się pozbyć jeszcze M, czyli tych milionów. To zapewne tutaj oni zarabiają w milionach, więc pozbądźmy się tego samego. Więc co? Skoro mam tutaj ten replace, te zarobki, to ja mogę zrobić tak, że ja mogę zrobić jeszcze raz replace, ale wówczas wziąć ten mój wynik, który tutaj zrobiłem i zrobić to samo, tylko tutaj M i zobaczmy, jak to teraz wygląda. I rzeczywiście mamy już to, co chcieliśmy. Nie ma tutaj żadnego problemu, więc już ta liczba już jest taka, jaka chcemy. Co jeszcze robię? Ja robię tak, że my nie wiemy, czy w tej bazie nie ma jakichś dodatkowych spacji i pustych znaków, dlatego ja zawsze na stringach robię jeszcze coś takiego. Robię trim. Trim to przyjmuje takie wartości, że on po prostu, widzicie, jak tu są jakieś puste znaki, to on robi z tego, no pozbywa się tych wszystkich pustych znaków. Jest ok? No tak, ale w tym momencie jest to cały czas string. Co zrobić, żeby to była jednak liczba? Żeby zrobić liczbę, robimy float. Float po prostu zamienia ciąg znaków lub tutaj w tym wypadku taką trójeczkę na prawdziwą liczbę. Więc to wszystko zamieniamy na liczbę i jest ok. Zobaczcie, mamy te zarobki tutaj, natomiast to cały czas jest w tym momencie, no w tym momencie jest to wymiar, to jest niepoliczalny. Musimy sobie to przenieść w to miejsce. Ok, i wówczas zobaczcie, jak to wygląda. Wówczas jak mamy tutaj ranking, mamy sportowca i mamy zarobki, no to tu już mi się pojawia. Mogę też zrobić tutaj. No i mamy rzeczywiście to już w milionach. Zróbmy to samo z kontraktami reklamowymi. Jak? Posłużmy się dokładnie tym samym, bo tutaj będzie analogia. Duplicate, później edycja, kontrakty reklamowe i tutaj zamiast zarobki zamieńmy to właśnie na kontrakty reklamowe. Można zrobić albo wpisać z ręki, albo po prostu tutaj sobie przeciągnąć. Jest OK. I mamy w tym momencie zamienione wszystko na liczby, tak jak chcieliśmy. Możemy teraz z tymi liczbami zrobić cokolwiek. W kolejnym wideo będziemy na tej podstawie robili scatter plot, taki wykres rozrzutu gdzieś, gdzie pokazujemy dwie ciągłe miary na osi X i Y. Zobaczycie, bardzo fajny wykres. Zapraszam do kolejnego filmu.